Zakładając kanał na YouTube, nie myślałem o sukcesie czy o pieniądzach, myślałem o tym, żeby robić interesujące i fajne filmiki. Założyłem sobie, że zrobię sto w ciągu jednego roku, a wyszło ich około stu czterdziestu. Nie wiedziałem, co robię, nie wiedziałem, jak zrobić profesjonalnie, robiłem błędy na praktycznie każdym kroku. Mamy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Kanał ma ponad trzysta tysięcy subskrypcji, ponad sto milionów obejrzeń i wiele osób mi powtarza, że to sukces. Mało kto wie, że na początku w dwa tysiące szesnastym roku nagrywałem audio do wideo na telefon. Jakość dźwięku była fatalna, pewnie dlatego, że nakładałem na telefon rajstopy żony. Dziś już korzystam z mikrofonu, ale dalej błędy się pojawiają. Zaciekawiło mnie, jak znani ludzie zapatrywali się na sukces i czy to, co sam robię, można określić jako sukces. Każdemu zdarzają się kryzysowe momenty. Książka To jest ten moment Briana Tracy wydawnictwa One Press pokazuje techniki, jak skutecznie radzić sobie z trudnościami i kryzysami. Książka zawiera mnóstwo konkretnych wskazówek i porad, żeby wyjść zwycięsko z każdego kryzysu. Napisana jest w swobodnym, bezpośrednim stylu i szybko można się dowiedzieć, jak radzić z nagłymi trudnościami. A to jest właśnie ten moment, żeby kliknąć w link pod filmem. John Davison Rockefeller uznawany jest za najbogatszego człowieka w historii. Stworzył firmę, która po dwudziestu latach działalności odpowiadała za przeróbkę dziewięćdziesiąt pięć procent amerykańskiej ropy naftowej. Zapytany, na czym polega sukces, powiedział tak. Nie sądzę, by była jakakolwiek inna zdolność do osiągnięcia jakiegokolwiek sukcesu niż zdolność do wytrzymałości. Odnajdujemy ją prawie wszędzie, nawet w naturze. Raczej zatrudnię człowieka entuzjastycznego niż tego, który wie wszystko. Osobiście z wielkim entuzjazmem podszedłem do robienia filmów, tak naprawdę niczego nie wiedząc, to było osiem lat temu, a dziś wciąż pojawiają się kryzysy i nad wieloma aspektami kanału ślęczę i zastanawiam, jak je uskutecznić. W podobnym duchu na temat sukcesu mówi Iga Świątek. Nie przestawaj wierzyć, nie przestawaj walczyć, nie przestawaj pracować. Rozwój przychodzi z czasem. Jeśli wytrwale dążymy do celu i pracujemy nad tym ciężko, wówczas to, co określamy jako sukces, do nas przyjdzie. Czy to mają być pieniądze na koncie, zwycięstwa w meczach tenisowych, czy milion subskrypcji. Brazylijski piłkarz, trzykrotny mistrz świata Pele powiedział, że sukces to nie przypadek, to ciężka praca, wytrwałość, nauka, analiza, poświęcenie, a przede wszystkim miłość do tego, co robisz. No i faktycznie, jeśli by mi się nie podobało to, co robię, trudno oczekiwać, bym mógł mieć jakieś znaczące osiągnięcia. Nie zrażałem się ilością popełnianych błędów, a chyba co ważniejsze, ilością negatywnych komentarzy pod filmikami. Wiedziałem, że nie tworzę filmików doskonale i że nad nimi trzeba pracować. Frank Wilczek, laureat Nagrody Nobla z fizyki, był zdania, że droga do sukcesu wiedzie przez gąszcz błędów. Powiedział, że jeśli nie popełniasz błędów, za mało pracujesz nad problemem. I to jest największy błąd. Popełnianie błędów jest nierozłącznym elementem dążenia do celu.
Ważne jest, by nad każdym się pokłonić i zastanowić, co zrobić, by go następnym razem uniknąć. Thomas Edison, choć nie wymyślił żarówki, to opracował model, który był opłacalny produkcyjnie. Według doniesień pomylił się tysiąc razy, nim w końcu trafił na właściwe rozwiązanie. Sam mawiał, że sukces przychodzi jedynie do tych, którzy działają, podczas gdy pozostali oczekują jego nadejścia. A jeśli się działa, to popełnia się nieustannie błędy, a te niektórych przerażają. Kiedyś przeczytałem inspirujący cytat, który ze mną pozostał do dziś. Po angielsku brzmi: If your dreams don't scare you, they're not big enough. Czyli jeśli twoje marzenia cię nie przerażają, to nie są wystarczająco duże. Ambitnie trzeba podchodzić do wszystkiego. Każdy z nas miewa obawy, że porywa się z motyką na słońce, że za co ja się właściwie zabrałem, to się przecież nie uda. Ale to, że mam wątpliwości, nie oznacza, że nie mogę czegoś osiągnąć. Największym wrogiem człowieka jest zdenerwowanie, stres, lęk, że coś się nie uda. Ważne wtedy jest wiedzieć, że nie jesteśmy sami. Zawsze możemy z kimś bliskim czy ze specjalistą skonsultować nasze obawy. Henry Ford, założyciel Ford Motor Company, był zdania, że jeśli jest w ogóle jakiś sekret sukcesu, leży on w umiejętności przyjęcia punktu widzenia innych i patrzeniu na rzeczy zarówno z pozycji rozmówcy, jak i własnej. Zwykła rozmowa może się wydawać, że nie pomoże nam w rozwiązaniu problemu, a jednak inny punkt widzenia pozwala nam inaczej spojrzeć na problem. Poza tym żyjemy w erze internetu, gdzie są fora internetowe, filmiki instruktażowe, możemy znaleźć książkę online albo osobę, która doświadczyła podobnych problemów. Tylko samo dowiedzenie się na temat rozwiązania nie wystarczy. Trzeba wdrożyć zmiany. Tak naprawdę wdrażać rozwiązania non-stop. Rozwój oznacza ciągłe zmiany, dostosowywanie się do nowych podejść, nowych koncepcji, nowych technologii, trendów, oczekiwań. Musimy się nastawić na to, że żeby osiągnąć swoje cele, trzeba nieustannie wdrażać zmiany. Istotą jest rozpoznanie problemu i jego właściwe zdiagnozowanie. To, że pojawiają się pytania, to rzecz naturalna. Tylko istotne jest, żeby postawić właściwe pytanie. Irlandzki pisarz i filozof George Bernard Shaw postawił kiedyś pytanie, co jest ważniejsze dla sukcesu, talent czy pracowitość? Na co odpowiedział, że to jak spytać, co jest ważniejsze w rowerze, przednie czy tylne koło. W koszykówce, nawet jeśli będziemy dawali z siebie wszystko, to bez talentu trudno mówić o osiągnięciu sukcesu. A nawet najbardziej utalentowani gracze popełniają błędy. Michael Jordan kiedyś powiedział, że przegrywał raz za razem, ale właśnie to sprawiło, że osiągnął sukces. LeBron James powiedział, że musisz być w stanie zaakceptować porażkę, żeby osiągnąć sukces. Powiedział też, że lubi przekraczać granice, nie tylko na boisku, ale i poza nim, we wszystkim, co robi.
Popełnianie błędów oznacza wyjście ze swojej strefy komfortu. Wygodnie jest siedzieć i nic nie robić, bo nie narażamy się na krytykę, a przecież wszyscy jesteśmy na nią wrażliwi. Święty Augustyn jednak ripostuje, mówiąc, że najwyższą doskonałość osiąga człowiek, znajdując własne niedoskonałości. A krytyka jest niezbędna przy odkrywaniu swoich niedoskonałości, tylko że są dwa rodzaje krytyki. Na jedną się zwraca uwagę, a na drugą nie. Na pewno nie zwracamy uwagi na destrukcyjną krytykę, taką, która jest negatywna, która ma nas zniechęcić, tylko żeby nas pognębić. Na konstruktywną krytykę należy zwracać uwagę. Dzięki niej zwracamy uwagę na rzeczy, o których byśmy nie pomyśleli. Jeśli taką przemyślimy, sukces jest coraz bliżej. Henry Ford powiedział, że myślenie to najcięższa praca z możliwych i pewnie dlatego tak niewielu ją podejmuje. Stwierdził też, że patrząc zawsze przed siebie, myśląc o tym, jak zrobić jeszcze więcej, osiągniesz stan umysłu, w którym nie ma rzeczy niemożliwych. Elon Musk, zapytany o poradę, jak osiągnąć sukces, powiedział, że należy robić rzeczy pożyteczne dla ludzi, ale bycie przydatnym bywa nawet bardzo trudne. Do tego podkreślił, że trzeba się dużo uczyć, czytać jak najwięcej i rozmawiać z ludźmi posiadającymi różne kompetencje. Przyswajanie jak najwięcej informacji rozwija wiedzę ogólną, dzięki czemu mamy bardziej świadomy pogląd na świat. Jest właścicielem sześciu firm: Tesla, SpaceX, X-Core, Neuralink, Boring Company czy X A I i pracuje po sto godzin tygodniowo, średnio po czternaście piętnaście godzin dziennie. Jego motorem napędowym, jak sam mówi, są spore ambicje, jeszcze więcej samodyscypliny, czego i wam życzę. To tyle na ten temat, prosto z mostu. Pozdrawiam!